Radio Andrychów.
Dzień dobry, witam Państwa. Nazywam się Marek Nycz. Dzisiaj nietypowo, bo w czwartek będziemy z kolegami Marcinem Płaszczycą. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I Jackiem Dyrlagą.
Dzień dobry.
Robić dla Państwa przegląd tygodnia, czyli przyjrzymy się najciekawszym sprawom dotyczącym samorządów, zwłaszcza naszych samorządów tutejszych. A jak Państwo pamiętają, najczęściej robimy taką audycję w poniedziałek. Tymczasem w poniedziałek było święto, więc przesunęliśmy to, bo jest o czym rozmawiać. A oczywiście w najbliższy poniedziałek wracamy do naszego terminu, 12 w poniedziałek. Dołączy do nas pewnie Andrzej Famielec z Kalwaria 24, tak jak zawsze.
Tak.
Oczywiście.
No to panowie, zaczynamy. Może tak jak według wskazówek zegara. Od lewej do prawej pan Jacek zaczyna i powie, co jego zdaniem jest takim ważnym do przedyskutowania w kwestii sprawie samorządów.
No znaczy, no oczywiście najważniejsze w życiu człowieka jest zdrowie, obyśmy byli zdrowi i tego sobie trzeba życzyć, ponieważ napływa troszeczkę optymistycznych informacji, ale niestety większość jest no niestety do zastanowienia, bo jakieś tam wypowiedzi optymistyczne odnośnie poprawy jakości i terminów no tutaj nie do końca mają pokrycie, ale może rozpocznę od takiej pozytywnej informacji, mianowicie w wadowickim szpitalu po prostu oddział noworodków i wcześniaków uzyskał wyższy stopień preferencji, a tłumacząc to na język <laughs> ludzki bardziej można powiedzieć, że w oddziale noworodków i wcześniaków będzie prowadzona intensywna opieka medyczna. A przypomnę, że do tej pory trzeba było te noworodki zawozić do Krakowa, do klinik, a w tej chwili udało się po prostu zdobyć sprzęt i wadowicki szpital jest lepiej właśnie doposażony i rozumiem, że też ma odpowiednich specjalistów, którzy zadbają o tą intensywną opiekę medyczną dla noworodków i wcześniaków. Ale to jest jedyny taki miły akcent, ponieważ ja dzisiaj się zabawiłem w takiego no, chorego czy przyszłego pacjenta i sprawdziłem, jak to wygląda u niektórych specjalistów. Proszę Państwa, kolejki się niestety nie skracają.
Kardiologia u nas tutaj na naszym terenie, żeby skorzystać z bezpłatnej wizyty w ramach ubezpieczenia, no to termin najbliższy jest 12 dzień lutego 2021 roku. Diabetologia trochę lepiej, bo połowa 2020 roku. Fizjoterapia.
Kardiologia w 2021.
No teraz, jeśli <laughs> się teraz zapiszemy, to dermatolog jest w czerwcu 2020, kardiolog w lutym 2021. No fizjoterapia, no to jest druga połowa roku 2020, tam to są terminy lipcowe albo wrześniowe, w zależności od którego gabinetu i odnośnie jaki zakres ma być usługi. I jeszcze najbardziej chyba pesymistyczna informacja to jest to, że obecnie w województwie małopolskim nie mamy całodobowej stomatologii.
Mhm.
Oczywiście ja rozumiem, że z dentystów to korzystamy raczej podczas wizyt.
Tym bardziej, że dentyści bardzo dużo usług, no jakąś sporą część usług robią w ramach NFZ-u, mają kontrakty. Więc to jest, możemy iść
Tak, ale nie ma całodobówek. Nie ma, jeszcze do niedawna, chyba miesiąc czy 2 miesiące temu była całodobówka. Niestety trzeba było pod Kraków podjeżdżać, bo tam był ostatni.
z bolącym zębem to wszędzie.
No właśnie.
No nie, ale oczywiście żarty żartami, wiemy doskonale, że jak kogoś boli ząb, to zrobiłby wszystko, żeby to tylko przerwać.
No oczywiście.
A tu u was w Andrychowie była dosyć rozwinięta ta dentystyka. Aha. Też cało.
To znaczy to dalej.
Ona jest, bo tych gabinetów dentystycznych jest bardzo dużo i większość z nich ma kontrakty NFZ-owskie, ale
Tak, ale nie na obsługę świąteczną i nocną, bo no wstajemy o 2:00 w nocy i co robić, prawda?
trzeba
W tej chwili na terenie województwa małopolskiego takiej usługi, no po prostu nie skorzystamy z takiej usługi.
Czyli jak...
mieć znajomego dentystę.
No tak.
No tak.
I żeby chciał pracować o 2:00 w nocy.
Ale nie, ale wróćmy do tych kolejek, o których pan Jacek powiedział, bo ktoś tu kłamie. Albo pan, panie Jacku, albo pan premier, bo wczoraj pan premier w Sejmie mówił, że skróciły się kolejki, a w wielu wypadkach po prostu zatrzymały, już więcej się nie wydłużają.
Ale Jacek nie mówił, że się nie skróciły, tylko mówił, że kiedy można się dostać tam do.
Tak, no znaczy, no nie skróciły się, bo na przykład kardiologia to nie, to co, nawet jeśli się skróciły o miesiąc, no to byśmy mieli w normalnych warunkach, w cudzysłów normalnych, kardiologię na styczeń
Nie no, ale zaraz, jak do kardiologa mam czekać półtora roku
Znaczy to...
2021, a mamy na luty, prawda? No to nie jest żaden... To,
i nie, ale wtedy zawsze można powiedzieć, że kolejka się skróciła, bo trwa nie półtora roku, tylko 15 miesięcy.
skróciła, no tak, no. No także po prostu chcę pokazać, że no nie jest źle, proszę państwa, lepiej jest nie chorować jednak, no.
No, pacjenci się nauczyli też obchodzić ten system kolejkowy, bo jest taka no, onkologia.
A ja słyszałem,
Onkologia przez to, że musi być, badania muszą być wykonane szybko.
Mhm.
Więc no, pacjent zgłasza się też na specjalistykę i mówi, że on ma raka i źle się czuje.
Nie, no onkologia jest w ogóle poza...
I wtedy ten pacjent jest brany właśnie w takim szybszym rytmie.
Mhm. Ale tak, ale onkologia w ogóle, z onkologią można już wystartować w POZ-ach, czyli w podstawowej opiece zdrowotnej i idzie się do własnego lekarza rodzinnego i on już uruchamia tą ścieżkę. Także onkologia jest jakby tutaj pod szczególnym...
Znaczy nie może być ona argumentem na przykład przy sprawach
Tak.
Ale ja mówię, jak pacjenci nauczyli się, że tam, gdzie ktoś zgłasza się do poradni onkologicznej, a przypomnijmy, że do poradni onkologicznej to z każdą dolegliwością można się zgłosić, i wtedy uruchamia się ta szybsza procedura, oni są szybciej badani.
kardiologicznych. No nie, to jest... Znaczy,
Mhm.
To też zaburza statystyki, bo później się okazuje, że więcej ludzi choruje na nowotwory.
Mhm.
Bo też pamiętajmy, że nie wszyscy, którzy się tam zgłaszają, później kończą jako pacjenci onkologiczni.
No to prawda.
ja bym chciał jeszcze do tego, może to już zakończymy, bo przejdziemy do następnego tematu, ale przeczytałem właśnie, że prezes Telewizji Polskiej, Kurski, zabronił puszczania takiego spotu, który i Polska Izba Lekarska próbowała wykupić w Telewizji Polskiej, ponieważ spot ten miał takie hasło Polska chory kraj. Chodziło o nas chorych pacjentów w tym kraju. Natomiast pan prezes uznał, że nie może być takiego hasła, które by właśnie dyskredytowało Polskę. I jak on to ładnie ujął, takie użył pięknego słowa, był to eufemistyczny wulgaryzm. No, przyznam, że ja umysłowo nie nadążam za niektórymi aparatczykami PiSu.
Znaczy no w popkulturze, ale no w popkulturze chory kraj, że Polska jest chorym krajem, to już funkcjonuje od wielu, wielu lat, przynajmniej od 30.
Dlaczego nie może to iść w telewizji?
A no nie wiem, no w telewizji różne rzeczy nie mogą <laughs> iść.
Taką mamy telewizję.
Ale nie to w każdym medium tak jest, no to nawet w komercyjnych, no w Gazecie Wyborczej też wiele rzeczy nie może iść.
Na przykład?
No dużo rzeczy było takich, no.
No na przykład.
No na przykład nie mogą iść materiały o żołnierzach wyklętych za bardzo, bo no chyba, że są przedstawiani w takim złym świetle, jako tacy właśnie bandyci i tak dalej.
Ale dlaczego nie?
<clears throat>
Jakoś nie przypominam sobie.
Nie wiem, ja
Ale zostaw...
Ja akurat, nie, w tym towarzystwie to ja akurat należę do tych, którzy czytają Gazetę Wyborczą, więc tym bardziej mnie to dziwi, bo ja nie przypominam sobie, żebym nie czytał, albo brakowało mi tematu o żołnierzach wyklętych.
proponuję zmienić temat, ponieważ tutaj...
Bardzo dużo czytałem.
Ja myślę, że o tyle proponuję zmianę tematu, że my powinniśmy się zachowywać uczciwie jako dziennikarze, a ocena innych mediów niech pozostanie wśród odbiorców, prawda?
Ale na pewno te spoty...
Panowie, to porzućmy ten temat służby zdrowia i weszliśmy na śliski.
Ale jeszcze o służbie zdrowia chciałem powiedzieć, bo jeżeli chodzi o ten szpital, bo wygląda na to, że u nas w Wadowicach pani dyrektor Beata Szafraniec idzie na <laughs> taki rekord finansowy, ponieważ chyba założyła sobie, że skończy rok z takim zerowym, że tak powiem, wynikiem finansowym.
Tak? Mhm.
Zerowy to nie jest negatywne określenie, bo w przypadku szpitala zerowy to jest bardzo duży sukces finansowy, gdy szpital od 30 lat jest zawsze z ujemnym wynikiem finansowym.
No oczywiście. No i tutaj nikt tego nie neguje. Radni podczas ostatniej sesji podkreślali, że po prostu pani dyrektor obecna wyprowadza jakoś tam na prostą, ale na prostą finansową oczywiście. Natomiast są pewne zastrzeżenia, prawda, odnośnie traktowania załogi, odnośnie finansowe na przykład.
No bo tak, bo ci biały personel rzeczywiście te ich zarobki są relatywnie niskie w stosunku do innych zawodów no, dzisiaj na rynku wykonywanych w tym jakby obszarze, nie? W tych klinikach komercyjnych. <clears throat>
No jest to gigantyczny problem w ogóle służba zdrowia, ponieważ ciągle mówimy o tym, że szpitale przynoszą straty. Ja próbowałbym spojrzeć na ten kij z drugiej strony. To znaczy jak? Szpitale mają przynosić zyski? Przecież one są od tego, aby dbać o nasze zdrowie, a nie są to firmy komercyjne. Mamy Narodowy Fundusz Zdrowia, który zasila się naszymi składkami. Mamy budżet państwa, który jest zasilany naszymi podatkami. I mówimy o tym, że w tym kraju jest darmowa służba zdrowia. No to jakim cudem ta darmowa służba zdrowia zasilana w sumie naszymi podatkami i naszymi składkami ma przynosić zyski w przypadku na przykład szpitala, przychodni, kolejnego zamykanego oddziału pediatrycznego? Coś tu nie gra. Chyba po prostu pod złym kątem na to patrzymy.
Znaczy nie chodzi o to, żeby przynosiła zyski, tylko chodzi o to, żeby nie była na tak wysokim minusie, że tak powiem, finansowym, który doprowadzi do zamknięcia tej placówki, tak jak to było w innych powiatach.
To trzeba jej dać więcej pieniędzy, no. A wiecie panowie, ile się wydaje z budżetu państwa na co roku na służbę zdrowia, czyli na zdrowie Polaków?
Na pewno nie 6%, do których się dąży budżetu.
Ale jest to 92 miliardy złotych.
To jest trochę jak z
Jeżeli za 92 miliardy złotych nie jesteśmy w stanie na jakimś przyzwoitym poziomie zapewnić Polakom opieki zdrowotnej, no to ktoś tu wykazuje się niedołęstwem.
No tak, tylko ten system generalnie chyba nie jest tak do końca szczelny. Znaczy są dwie filozofie. Jedni mówią, że i tak wydajemy bardzo dużo, a te pieniądze gdzieś tam uciekają, przepływają przez ten system, a drudzy mówią, że wydajemy za mało i powinniśmy jeszcze więcej wydawać. Stąd jest też to dążenie do zwiększenia budżetu na ochronę zdrowia w skali ogólnokrajowej.
To był też bardzo śliski temat wyborczy, bo tak jakby wszystkie partie trochę unikały takiego rzeczowego przyjrzenia się temu problemowi, a skupiały się raczej na obietnicach takich trochę gruszek na wierzbie, bo najpierw trzeba pokazać, z czego się to sfinansuje. Prawo i Sprawiedliwość mówiło o tym, że dokłada kolejne 2 miliardy. Jeżeli za 92 miliardy nie umiemy sobie poradzić, to za 94 miliardy, co, nagle się wszystko odwróci?
To, no,
No nie, ale trzeba zwiększyć też dochody państwa, żeby można by było dorzucić do tych szpitali. <laughs>
obniżając podatki. Super.
Na przykład, można.
Dobra. Tak, to jest, tak, obniżając podatki zwiększa się dochody państwa. Dobrze, panowie, dajmy odpocząć naszym słuchaczom. Pewnie nie jeden słuchacz się zagotował po tym, co mówimy tutaj, zwłaszcza o służbie zdrowia. Każdy z nas na ten temat ma własne zdanie i pozwólmy mieć wszystkim to zdanie. Chwila muzycznej przerwy, a my do państwa wracamy z innym tematem.
Radio Andrychów.